Przede wszystkim myślę, że to jest ciekawe miejsce pod względem wizualnym do naszego filmu, który opowiada o facecie i kobiecie, którzy chcą się wyrwać z tej śląskości, a potem do niej w jakiś sposób wracają, jak nasz bohater, którego gra Darek Chojnacki. No i wraca do tego miejsca pięknego, a z tyłu za tym miejscem właśnie ma tę kopalnię, która jak Mordor po prostu ciągle wisi nad jego przeszłością.
Nad nim. Stoimy tutaj na ulicy Przodowników, to jest Brynów, właściwie aka Załęska Hałda, można powiedzieć. Dlaczego tutaj kręcicie sceny do filmu?
No bo to jest urokliwa przestrzeń, piękna lokacja, a po trzecie to jest dla mnie niezwykle istotne miejsce, bo ja się tu urodziłem, tam pod numerem 24, tam moi dziadkowie mieszkali. Przez pierwszych parę lat życia tu mieszkałem, potem moi rodzice, którzy mieszkali nieopodal 3 kilometry dalej, wywozili mnie na wakacje.
A,
I tu spędzałem <laughs> wakacje na Załęskiej Hałdzie, w tych pięknych ulicach Przodowników, Rębowa, Kombajnistów, Dobrego Urobku i tak dalej, i tak dalej.
kombajnistów.
Więc to jest miejsce sentymentalne.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.